Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Józiu Rolnik Official. Wiem, że nie było mnie trochę dłuższa przerwa od tej prezentacji fotela i podsumowania. Trochę długo mnie nie było, ale chcę Wam coś pokazać. Czekajcie. Jakiekolwiek światło zapalę. Tu kolejne. O. Miałem trochę czasu, no chwilowo. Mam nieciekawą sytuację, bo jestem na kwarantannie szkolnej. Ale to nie teraz na ten temat. Jak widzicie, mam takiego tutaj osobnika, nie widzieliście go poprzednio. Tu stoi mój stary, jeszcze za tym rowerem Rometem stoi jeszcze mój pierwszy rower, tak jakby konkretniejszy. I tutaj pacjent, no możecie sobie tutaj, macie zbliżenie, przeczytać firmę, nie znam. Chwilowo to jest taki składak, z dwóch był jeden. I tak, ten rower to ma takie przejścia, że oryginalnie miał przerzutki we piaście Shimano. Ogólnie ma wszystkie te szczęki, jak widzicie, hamulcowe też Shimano. O, tutaj jeszcze ma oryginalne dynamo. Wszędzie takie zaciski są takie pierwsze shimanowskie. Coś obiło mi się o uszy o takich. Tu wychodzi linka do przerzutek, której ta linka idzie dołem i wychodzi tutaj do przerzutek, o, dochodzi tutaj sobie do przerzutek i tak, co tu się stało temu rowerowi, że on w ogóle u mnie wylądował tak naprawdę? Już wam mówię. To koło, o, swój zawadzie. To koło miało ogromne luzy po zmianie czego? Po zmianie opony, bo tam taki pewien chłop zmieniał tą oponę. No. Jeszcze te przerzutki muszę poprawić. I co? Jak zmienił, to koło dostało nagle luzów, nie? No i ja stwierdziłem, że od mojej babci go wezmę, to jest po świętej pamięci moim dziadku rower, co go sam zrobił. No i te przerzutki wziął kiedyś, bo ten rower to jest niemiecki. Niemiecki rower, jak gdy przywoził kiedyś tam samochody z Niemiec, to rower przywiózł i miał jeszcze mojej babci damkę i od mojej babci damki przełożył z tyłu przerzutki, bo oryginalnie tutaj miał przerzutki w tej piaście i bo ona taka gruba była, wiecie o co chodzi. I wtedy przełożył takie normalne, siedmiokasetowe założył.
Ale tylko 6 obsługują przerzutki, nie? A to jest 7 kaset. No i kiedyś może coś się zmieni na tych przerzutkach, ale to nie jest nieważne. Może i siódma była, nie wiem, nie będę na razie wnikał, muszę to wyregulować. I co? O rower tak naprawdę to on stał, był zrobiony, pomalowany, widzicie, tak normalnie to on nie był tak pomalowany, on był inny kolor, tak z tego co słyszałem. Tu jest taki złoto-zielony, coś takiego. Był rozebrany do części pierwszych i był zrobiony z niego, no, z dwóch jeden tak naprawdę, żeby jakkolwiek wyglądał. I co? Oczywiście, co? Dynamo działa, żarówki z tyłu założyłem nową. Czekajcie. Tutaj mam skrzynkę, czekajcie, widzicie, to mam wszystkie klucze, które były mi potrzebne. I tutaj było pęknięte. I żarówka była też spalona, to założyłem od mojego starego rowera. Kurde, w którym nie jeżdżę. Założyłem... Co założyłem? Założyłem... O, takie samo miał akurat z tyłu i założyłem tą osłonę. I gdy założyłem tą osłonę, to od razu nabrało to jakiejś postaci. W miarę tak ładnie wygląda. Tutaj trochę ma ta obudowa luzy, ja to poprawię. Tutaj znalazłem sobie taką gumkę, to niech zostanie. I jakie są do tego rowera plany? Na ten rower są takie plany, że jeśli wszystko pójdzie dobrze, to w tym rowerze znajdzie się silnik. Taki do rowera specjalnie przeznaczony. Będzie wtedy malinka. O, tak, będzie dobrze. On powinien się znajdować na tej ramie. Tutaj akurat ta rama powinna pasować. Tu i tu. I wtedy tu będzie silnik. I łańcuch będzie z tego silnika szedł odtąd, tu, do tego, nie? I na tym, tutaj na szprychach będzie po 9 śrub, które będą te szprychy trzymały, żeby nic się, żeby to koło napędzało, tak? Tu już manetkę trochę lekko przekręciłem, bo normalnie to jest tak do przodu, żebym miał jakiś hamulec przedni, wiecie, na wypadek. Hamulce popodciągałem, tylni jak i przedni. Bo te hamulce też widzę, tak średnio te rączki pasują. No a niech sobie będą. Tutaj dzwonek aby zmieniłem, żeby był w innej też. Tak to działa. No, lampa przednia też działa. Wszystko git. No, kurde. Nie mam zbytnio jak pokazać, że to działa. No ale uwierzcie na słowo, no jak będę jechał gdzieś, na razie mam chwilowo kwarantannę szkolną, więc mam nauczanie zdalne i nie mogę się na razie poruszać. Więc zajmuję się na razie rowerami w wolnej chwili. Do mojego rowera na razie nic nie będę zmieniał, taki jaki jest, tak zostanie. Tu chcę zrobić ten projekt silnik.
I kiedyś, jak znajdę jakiś lepszy rower, będę miał pieniądze, to założę do innego roweru. Ten będzie na razie testowo, żeby cokolwiek zamiast kupowania motora było. No więc myślę, że do kolejnych odcinków pozdrawiam Was bardzo serdecznie i chyba widzimy się, gdy zamówię ten silnik i przyjdzie. I siemanko.